Witam Was w moim dziewiętnastym wideoblogu. Witam Was wraz z osobami, o których Wam wielokrotnie mówiłem, czyli z zespołem targów Rybomania. Basia, Kasia, Hania oraz Bartek to są osoby, które tworzą dla Was to niesamowite wydarzenie. Jesteśmy już w hali Lublin, za mną gigantyczne akwarium, a przed nami dwa dni niesamowitych emocji. Wpuściliśmy do tego zbiornika już ryby. Przez dwa dni odwiedzają to miejsce dzieci, pokazujemy to, co w tym zbiorniku pływa, a Wy będziecie mogli obejrzeć te wspaniałe okazy już w najbliższy weekend. sześć tysięcy metrów kwadratowych, ponad stu wystawców i mnóstwo, mnóstwo wędkarskich emocji. Rybomania startuje już w najbliższą sobotę od godziny dziesiątej do godziny osiemnastej w hali targów Lublin na ulicy Dworcowej jedenaście. Zapraszamy Was bardzo serdecznie, bo naprawdę będzie się działo. No i jakby to było Łowimy Grubo, to by było dobrze. <laughs> Eee...
Nikt nie chciał się wyrwać. <laughs> Myślałem o tym, ale mówię, sam będę solo.
<laughs> Wszyscy kurwa.
Nie?
Ja pitole. Do zobaczenia na Rybomanii. Łowimy grubo!